Na samym początku jeszcze przed samym materiałem zachęcam Państwa do wejścia na stronę finansowaedukacja.com w zakładkę Forum Discord. Jest to nasza najnowsza praca, tak naprawdę jedyna praca, którą obecnie mamy, która jest stale aktualizowana i tam poruszamy wszelkie tematy związane z rynkiem kapitałowym, od omówienia poszczególnych sektorów, jak do tego podchodzić, które sektory są ważniejsze, które mniej, w jakiej fazie hossy, po budowę portfela, przykładowe portfele inwestycyjne od rynku chińskiego, rynków rozwijających się, po rynek europejski, czy też globalny rynek akcji, oczywiście uwzględniając Stany Zjednoczone, strategie ETF, najlepsi zagraniczni brokerzy i aplikacje fintech oraz banki zagraniczne. No i mój ulubiony temat, czyli rozwinięcie tematu cykli rynkowych i cykli politycznych, jak do tego podchodzić, jak to wykorzystywać z podziałem na poszczególne państwa, rynki, jak to wykorzystać z punktu widzenia inwestora indywidualnego. Dlatego zachęcam Państwa do wejścia na stronę Finansowa Edukacja. W każdym tygodniu jest co najmniej jeden materiał większy na Discordzie, więc jest to idealna okazja, żeby mogli Państwo zdobyć dodatkowe informacje, które mogą dać przewagę, większość z nich daje przewagę w inwestowaniu i myślę, że każdy inwestor niezależnie od poziomu doświadczenia będzie tą pracą zainteresowany. Dlatego zapraszam, finansowaedukacja.com, zakładka forum Discord.
Witam serdecznie po przerwie w kolejnym materiale na YouTubie. Dzisiaj mówimy na temat recesji, bo się pojawiły dane za pierwszy kwartał. Dane budzą ogromne kontrowersje, jeżeli chodzi o ten pierwszy kwartał, dlatego je omówimy. Na Discordzie też było parę dni przerwy, ale teraz dodałem dużą grupę materiałów. 5 materiałów, to materiałów będzie jeszcze więcej. Więc jak ktoś jest zainteresowany i chce znać moje zdanie tego, co się działo wcześniej, później, w ostatnich 6 dniach i też inne materiały, tych materiałów jest kilkadziesiąt, albo już ponad 100, to zachęcam do wejścia na stronę Finansowa Edukacja i uzyskania dostępu do Discorda.
Omówimy dzisiaj pierwszy kwartał, bo pojawiły się różnego rodzaju informacje, które czasami są nieprawdziwe lub częściowo prawdziwe. Pierwsza rzecz, o której mówiłem wcześniej, i zaraz się pojawią hejterzy, którzy powiedzą, nie, ja tak nie mówiłem, oczywiście, tak. Musicie Państwo zrozumieć jedną rzecz, że no wszystko jest nagrywane, tak. Można to łatwo sprawdzić i zweryfikować, czy mówiłem, czy nie. Czy na Discordzie też mówiłem, czy nie. Tym bardziej. Mówiłem, że pierwszy kwartał ma tendencję przez sezonowość danych do gorszych wyników. Długa historia to pokazuje. Mamy kilka epizodów w 16 roku. Na przełomie 15-16 mamy w 11 roku, więc czasami w Europie tak było, czasami w Stanach. Nie jest to super częste zjawisko, ale ono się pojawia i najważniejsze tak naprawdę są dane ostateczne, które są wyrównane sezonowo. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że działania Trumpa rzeczywiście miały charakter negatywny. Ale trzeba zrozumieć kontekst, o którym mówiłem, czy to na webinarach, czy w filmach, czy w innych miejscach. My w listopadzie 24 roku mieliśmy wygraną prezydenta Trumpa i rosły oczekiwania, optymizm biznesowy, małych firm przede wszystkim, ale ogólnie optymizm biznesowy i optymizm kredytowy rósł. Dlaczego? Dlatego, bo były oczekiwania, że działania Trumpa wszystkie będą probiznesowe, co jest typowe dla republikanów, przede wszystkim dla Trumpa. No i okej, ale co to zrobi? Zwiększa to wydatki biznesowe. Jeżeli my zwiększamy wydatki biznesowe, to scenariusz wyceny się zmniejsza, bo powstaje koszt odroczony w czasie, który ma przynieść jakiś tam zysk po czasie jakimś tam innym. W czasie tak naprawdę od 3 do 30 miesięcy liczymy na to, że inwestycja, którą dzisiaj stworzyliśmy, wpłynie jakoś na zyski lub przychody. Od 3 do 30 miesięcy. I to jest jeden z mechanizmów wyceny firmy na giełdzie. Czyli wartość akcji nie skupia tylko i wyłącznie w tym wzorze wartości księgowej plus wzrostu przychodów w przyszłości, ale najważniejszym czynnikiem kreacji wartości akcji są moim zdaniem inwestycje biznesowe, co wielokrotnie też mówiłem. One stanowią dużą część współczynnika wzrostu i dużą część współczynnika, co za tym idzie, oceny wartości firmy.
Więc jeżeli mamy rosnące oczekiwania, to pobudza to PKB. I wydatki biznesowe, inwestycje biznesowe najmocniej pobudzają PKB w kategorii długoterminowej. Więc one były pobudzane w listopadzie, w grudniu, natomiast w styczniu prezydent Trump zaczął więcej mówić o sankcjach, o cłach, o innych rzeczach, które paraliżują część wydatków biznesowych. Czyli wprowadzą do zmiany scenariuszu wyceny. Czyli współczynnik wyceny jest zachwiany i teraz rynek wycenia w kategorii krótkoterminowej najbliższych 3 miesięcy, tworząc korektę, skracając zakres wyceny, czy propozycje, które Trump chce wprowadzić, są recesyjne, czy nie. Moim zdaniem w tak zwanym pierwszym rzucie, nazwijmy to, w pierwszym koście, w pierwszej wycenie nie są, ale jeżeli my wprowadzamy, odmrażamy, wprowadzamy, odmrażamy, wprowadzamy, odmrażamy w nieskończoność, w cudzysłowie w nieskończoność, cła, to firmy w takich okolicznościach boją się podejmować czego? Inwestycji biznesowych, które mogą powstawać przy użyciu finansowania zewnętrznego albo z kapitału własnego, albo z innych form, z obligacji. Firmy wstrzymują tą działalność i to jest najbardziej, i to jest recesjogenne, bo firmy omijają cła. Nie ma możliwości ściągania ceł. Trump tego nie rozumie, bo wielu doradców Trumpa to są idioci. Niektórzy doradcy Bidena to też byli idioci, ale Biden nie robił nic. Co było ogromną zaletą, ja chwaliłem prezydenta Bidena za to. Lepiej nie robić nic, niż robić coś głupiego. Mamy długą historię różnego rodzaju polityki celnej, będzie o tym osobna firma, czy cła są dobre, czy nie. W kontekście historycznym. Ale fakty są takie, że działania Trumpa spowodowały zmniejszenie tej skali, tego zjazdu inwestycji biznesowych od stycznia tego roku. I my mamy długą historię tak naprawdę gorszych inwestycji biznesowych. Czasami to tworzyło coś, co ja nazywam takim skrótem myślowym krótką recesją na zyskach. Mieliśmy coś takiego w 16 roku.
Mieliśmy coś takiego pod koniec 2018 roku. Ale to nie dotyczy wszystkich kategorii. Też trzeba zrozumieć jedną rzecz, że zawsze wartość, mała wartość jest bardziej wrażliwa, dlatego ja w tym roku mówię o Europie szeroko, Stany tylko konkretne segmenty mnie interesują inwestycyjnie. Bo działania Trumpa najmniej sprzyjają stylowi dla wartości, a nie dla wzrostu. Bo wartość nie musi brać udział w zewnętrznym finansowaniu. Mówię o dużej wartości, bo ludzie tego to mylą. Ludzie mówią, że wzrost potrzebuje finansowania zewnętrznego, bo jest szalony, na młodym etapie nie przynosi zysków. Tak, ale ja mówię o dużym wzroście. Duży wzrost nie potrzebuje finansowania zewnętrznego, wartość potrzebuje. To dla Państwa nie jest nowością, to moja opinia, bo to nie jest nawet opinia, to jest fakt, długa historia to potwierdza. Mówimy o dużym wzroście, bo tam przepływy pieniężne są na tyle duże i na tyle szybko rosnące, że one rekompensują ten model cyklu kredytowego, nazwijmy to. Ale z drugiej strony są ciężej powtarzalne na etapie wzrostu gospodarczego lub modelu biznesowego. Świat wartości ma bardziej powtarzalny biznes, ma mechanizmy popytu i podaży są mniej elastyczne, czyli przewidywalność przychodów jest większa, ale przez to, że marża nie jest tak duża, koszt kredytu jest bardzo ważny, bo ścina koszt kredytu realną marżę na tym etapie brutto i na etapie netto. Na tym, nazwijmy to, ostatecznym scenariuszu, który prowadzi do ostatecznej wyceny akcji. Tak naprawdę modele DCF nie są dobre. Nawet jakbyśmy zrobili bardzo skomplikowany DCF, dlatego, bo one nie uwzględniają mechanizmu cyklu kredytowego. A mechanizm cyklu kredytowego sprzyja poszczególnym sektorom, poszczególnym kategoriom, poszczególnym państwom. Ale już nie robiąc dygresji. Mamy pierwszy kwartał. Estymację, która jest przedstawiona przez urząd, taki odpowiednik GUS-u. I teraz jest pytanie, czy te dane są dobre, czy złe? I ludzie zawsze interpretują rzeczywistość na podstawie tego, jak rynek się zachował w tej sesji. Jak co pisały media, co mówili ekonomiści. I teraz Państwu powiem w sposób taki trochę przewrotny.
Ten kwartał jest zły, ale znacznie lepszy niż oczekiwali wszyscy. Natomiast w drugą stronę jest znacznie gorszy niż oczekiwali wszyscy w grudniu czy w listopadzie. Bo zmienność wywołana przez Trumpa doprowadziła do resetu sentymentu. My mieliśmy w drugiej połowie listopada, w grudniu, wysokie oczekiwania co do pierwszego kwartału. No bo rosną inwestycje biznesowe, Trump probiznesowy, na pewno wpłynie to pozytywnie, ale to zostało zachwiane. I doszło do dodatkowo czynniki jednorazowe, jak wpływanie na import i eksport różnego rodzaju towarów, jak złota, wpływały na zaburzenie danych PKB. Czy dane PKB to są idealne dane? No nie. Czy państwa fałszują te dane? No mamy długą historię i dobre badania, duże badania pokazujące, że Chińczycy zawyżają swoje PKB. My możemy na przykład wydatkami rządowymi wpływać na PKB. PKB to nie jest dobra miara, więc powinniśmy to, i tym bardziej w państwach, gdzie nie mamy dobrych danych, to w ogóle nie jest dobra miara, ale jak mamy państwa, gdzie mamy dobre miary, no to stosujemy jakąś powszechną miarę do oceny rzeczywistości. Oczywiście niektóre społeczeństwa zachodnie mówią, że to nie jest dobra miara i trochę mówią to dlatego, bo widzą, że reszta świata rośnie szybciej niż oni. I szukają wymówki. <laughs> No takie są fakty. Szukają uzasadnienia tego niskiego wzrostu, które jest wieletopowe i bardziej złożone. Natomiast wracając do pierwszego kwartału amerykańskiego, już to musiałem robić kolejną dygresję i materiał by trwał 50 minut. Fakty są takie, że estymacje były znacznie gorsze. Więc to są dobre dane, ale znacznie gorsze niż w listopadzie. Tak naprawdę nas to nie interesuje, bo nas interesują największe firmy, które mają zdywersyfikowane przychody. Jeżeli ten kwartał będzie rzeczywiście negatywny w danych ostatecznych, ok, i następny też będzie negatywny w danych ostatecznych, to tak zwana techniczna recesja, jeżeli ona nie byłaby głęboka, to nie wpłynie mocno na przychody największych firm. Bo dlaczego? Bo jeżeli ponad połowa przychodów największych firm amerykańskich to są przychody z części nieamerykańskiej, bo część amerykańska to jest około 26% globalnego PKB, a jeżeli reszta świata zachowuje się lepiej niż oczekiwano, a Stany trochę gorzej niż oczekiwano, to to się wyrównuje. Jest to naturalna tendencja, tym bardziej, że my możemy kursami walutowymi zmniejszać lub zwiększać atrakcyjność towarów lub usług i osłabienie dolara trochę na to wpływa. Nie ma na to To nie ma znaczenia w kategorii powyżej roku. Czyli wpływ dolara. Firmy zabezpieczają się, są różne, nazwijmy to manewry, natomiast jeżeli wyrównamy to pod względem indeksu dolara, jeżeli zwrócimy uwagę na to, że reszta świata zachowuje się lepiej niż oczekiwano, jeżeli chodzi o wzrost gospodarki, tam jest lepsza sprzedaż niż oczekiwano, to delikatna słabość w Stanach nie jest dla nas problematyczna. Problematyczna jest dla osób, które inwestują w małe firmy w Stanach. Ile się mówi o tym Russellu? Uwaga, ja nie przewiduję, że Russell poradzi sobie dobrze czy źle. Ja mówiłem, bo teraz jest to cięższe do przewidzenia dla mnie. Ja mówiłem o Russellu negatywnie wtedy, kiedy wszyscy go zachwalali. W zeszłym roku. I natomiast mówiłem pozytywnie o Europie i nadal pozytywnie o Europie mówię, bo tu są niskie oczekiwania. I teraz, żeby udowodnić to, że rzeczywistość jest znacznie lepsza niż oczekiwano dla pierwszego kwartału, no to wystarczy zwrócić uwagę na dane GDP Now. Jak widać, rzeczywistość jest znacznie lepsza. Estymacje przez chwilę były znacznie gorsze, one potem zostały, co prawda, skorygowane o czynniki związane ze złotem i inne, ale fakty są takie, że jest znacznie lepiej niż oczekiwano w pierwszym kwartale. Ale ludzie tak są zaskoczeni, bo dochodzi do nich ta negatywna niespodzianka, że Trump miał być probiznesowy i prezydent Trump robi też głupie rzeczy. Bo ma idiotycznych doradców, ale moim zdaniem dostał zimny prysznic, wiele rzeczy jest rozwadnianych, wiele rzeczy spływa do sądów. Jeżeli chodzi o działania Trumpa, dojdzie do prawdopodobnie precedensu blokującego możliwość wprowadzenia tak szerokich ceł i do koniec końców może dojść do porozumienia i lepsza rzeczywistość, lepsze deale między Europą a Stanami Zjednoczonymi i innymi częściami świata. Wszyscy na tym zyskają. Bo Trump nie rozumie mechanizmu. Ja nagrywałem o tym film, o tym też Fisher nagrywał film, tak zwanego deficytu handlowego. Jak ktoś zrozumie mechanizm, czym jest deficyt handlowy i zrozumie, że dla gospodarki amerykańskiej deficyt handlowy nie jest zły, to wtedy będzie w ogóle wiedział, na czym polega podstawowy błąd prezydenta Trumpa. Więc dane są znacznie lepsze niż oczekiwano. Nie są dobre. Z drugiej strony są znacznie gorsze niż oczekiwano pod koniec 2024 roku, ale nie dotyczy to pewnej kategorii firm, które korzystają z pozostałej części świata, która zachowuje się lepiej niż oczekiwano. Zawsze jest tak, że duże państwo, które wprowadza cła, traci bardziej niż pozostała część. Tym bardziej, że Stany Zjednoczone to nie jest 90% globalnej gospodarki, tylko 26%. I o tym trzeba pamiętać. Kolejna rzecz.
Dane kredytowe, one są umiarkowane, nie są tragiczne, ale to nadal wskazuje na taki stary, umiarkowany cykl kredytowy w Stanach, co powinno wspierać bardziej wzrost niż wartość. Co też jest istotne dla strategii inwestycyjnej, ale o tym będzie osobny film, tylko to pokazuję tak szybko. To jest kolejna rzecz. Jeszcze kolejna rzecz na koniec. Różne firmy pokazały różne wyniki i fakty są takie, że właśnie duże firmy mogą korzystać z części nieamerykańskiej w celu poprawy tej części amerykańskiej, jeżeli tam się pojawiło spowolnienie, jeżeli tam się pojawiły problemy. I kolejny film, który na pewno będzie po tym powrocie, to będzie film oceniający sytuację gospodarstw domowych w zależności od zarobków, te, nazwijmy to w tym dolnym percentylu, średnim i wyższym. Ten wyższy się nie rusza, ten średni jest bardziej negatywny, ten niższy jest pozytywny. Więc to wskazuje na to, że inwestowanie w dobra nie pierwszej potrzeby jest bardziej ryzykowne, ale to już jest w dużym stopniu wycenione w Stanach. W Europie warto, bo tam jest większa szansa na pozytywną niespodziankę w tym sektorze. Ale wracając do firm. Dlaczego pokazuję Amazona? No bo pojawiła się ostatnio afera w ramach Trumpa i Jeffa Bezosa. Jeff Bezos powiedział, że on będzie na towarach w ramach jakiejś tam części działalności Amazona pokazywał, o ile towar jest droższy przez politykę celną Trumpa. I tam panowie sobie pogadali i to zostało jednak zmienione, że tak nie będzie. Fakty są takie, że Trump swoim zachowaniem aroganckim, nieznajomością kręci na siebie nie powiem co. To skończy się dla niego bardzo, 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 bardzo źle. To wszystko. Zobaczymy, czy miałem rację w tej kwestii. Na poziomie jego działania mają charakter negatywny. Oczywiście to wszystko może być gra. Natomiast trzeba odróżnić grę, która może stworzyć recesję lub nie, od gry, która służy do negocjacji czegoś tam. Więc działania Trumpa na razie oceniam negatywnie. Jest kilka pozytywnych rzeczy. Jest pewna regulacja w niektórych miejscach. Ale prezydent Trump, mówiący wcześniej o tym, że będzie prezydentem największych <laughs> obniżek podatków, swoją polityką celną chce wprowadzić największą ilość, najpotężniejsze podatki w historii. Tylko podatki są, oczywiście my znamy te mechanizmy już od XIX wieku, nawet wcześniej. Podatki mają charakter przerzucalny. Czyli jeżeli nałożymy na firmę zewnętrzną, czy na firmę nawet, która działa na rynku amerykańskim, ale sprowadza dobra, to ona przerzuci te koszta na konsumenta.
I też trzeba odróżnić zasadniczo, czyli w modelu amerykańskim bogactwo państwa jako takiego jest mniej istotne niż bogactwo obywateli czy firm. To jest inny model rozwoju. W większości państw europejskich jest model rozwoju skupiony wobec państwa, a nie wobec jednostek czy firm, ale to jest też temat na inną dyskusję. Sytuacja jest taka, że wyniki tych największych firm są niezłe. Bo korzystają z tej reszty świata i się trzeba trzymać. To jest prosta rada na ten rok. Dodatkowo, jak wiem, jak działa korekta, wielokrotnie to omawiałem. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten film był w miarę pozytywny. Dziękuję za pozytywne i negatywne komentarze i do usłyszenia w następnym materiale i live'ie, które będą w najbliższym tygodniu.